Nagrywa się. Chyba. Jestem po formacie kompa. O!
Mówiłem, bo ja się znam na streamowaniu i na nagrywaniu. Jestem pan youtuber.
Co? To zacznij streamować.
Nie, bo jestem normalny. Wiem.
Kocham gry, które automatycznie ustawiają się na 50% głośności, a nie, wiesz, a nie odpalasz i full logo THX na cały ekran.
No daj na głównego screena, w sensie daj na główny ekran.
Jaki główny ekran?
No na główny ekran gry. Captured. Być tych opcji, kurwa. Pomysł na odcinek jest taki, na odcinek. Nagrywamy to spontanicznie, bo nie mieliśmy tego nagrywać. Dałem jej do ogrania <laughs> grę.
Zmusił mnie.
I bardzo jestem ciekawy jej reakcji. Kira to jest postać związana z horrorami, ale boi się każdego. <laughs> Więc
Nie każdego. Tego tak.
Kira mówiła, żeby ograć tą gierkę, tak, jest super, a w momencie, kiedy powiedziałem jej, dobra, to ograj ją, to było takie, ale ja nie wiem, czy chcę.
Bo ja chciałam, żeby on w to zagrał, a nie ja. Object type anomalies only affect large objects, furnitures and appliances. All deadly creatures are removed.
No nie no, jaki safe mode, no co ty?
No weź.
There, do you see it? And it's nothing there when the lights are on. Wait, where's the light switch?
<laughs> Dobra, ale koncept gry Znajdź anomalię w 3D
Mom?
W domu.
w domu
Już zaczynasz rozumieć, dlaczego nie chciałam w to grać sama.
jest epicki.
What?
Wcale się nie przestraszyłam cutscenki. Wcale nie. Daj, mam grać!
Wiedziałem, że cię postawią tutaj.
Ja wiedziałam, bo oglądałam gameplay. Nie, no weź, przecież ja się zesram.
No dawaj.
Ale ja się boję. Ja nie mogę krzyczeć, jest niedługo 22. Cisza nocna. Znasz taki koncept?
A pamiętujesz to w ogóle? Bo ja na przykład nie.
Za bardzo się boję.
Ale nic jeszcze nie ma, bo jeszcze się nie zaczęła anomalia nawet.
Ale tu jest Deadly Creatures.
To jest wyjście na zewnątrz?
Nie, tu jest jakiś kolejny pokój.
Dalej, ale w ogóle dlaczego to jest takie duże? Jak ty to masz zapamiętać?
Nie chuj, mam tu zginąć.
<laughs>
Nie, no weź w to graj.
Zamienimy się potem.
O lub.
A, bo to jest loop. Jesteś gotowa?
Nie.
Ale to jest gra komputerowa tylko.
Ale ty widzisz, jak ona wygląda?
No. Gra komputerowa.
Ej, patrz, bo tu lata coś. Ty, bo tu... To coś mówi!
Co mówi?
Hello? Dzień dobry. Do widzenia. No nie, no chodź tu, bo ja nie kontynuuję, dopóki tu nie przyjdziesz. Ja wiem, że stoisz obok, ale masz siąść na dupie. No patrz.
Hello?
<laughs> Nie no, bo my się nie ruszymy z miejsca. Kira.
Ma tam iść? Nie. Trochę. Mikrofon masz przester, gościu! Tak się ASMR nie nagrywa.
To było otwarte?
No właśnie nie wydaje mi się. Aha.
No i teraz przyjdzie po ciebie. <laughs> Już cicho, bo nie byłaś cicho.
Batteries and entities do not count as anomalies. Entities? The anom counter shows the amount of captured anomalies. To escape, your counter has to each 13 captured anomalies. Each loop can have 2 free anomalies.
Up to three.
Up to 3. Up to 4 on the nightmare difficulty.
No, a ty znalazłaś dwie.
Dwie. Jest krzyż!
No to tutaj nikt nie ma.
Nic się nie naliczyło w tym Anom Counter.
Jak masz 2 na 13?
Gdzie? Nie, to jest godzina.
Nie.
Tak? A bo oni to zrobili w formie godziny.
No tak. A to by deadly kreaturę.
A teraz ty.
No ale ja nawet nie patrzyłem, jak wyglądają te pokoje.
Mam to gdzieś.
A można biegać pod shiftem?
Nie wiem. <laughs> Nie sprawdzałam.
Dzień dobry.
Mi się wydaje, czy to łóżko jakby było pościelane. Tak do końca. Nie wiem, nie pamiętam.
Zacięło się coś.
Zacięło się, to znaczy, że <laughs> ktoś się zespałniło. Ja nie wiem, czy to może do tyłu.
Hello there.
Co ja mam z tym zrobić?
Nie wiem. To wygląda jak zgredek, daj mu skarpetę. No patrzcie na niego, bo on przyjdzie. Przyjdzie cicho.
A bo mi samo ten robi!
Potwory nawet straszne nie są.
Tak?
Goofy są w sumie. <laughs> Karol teraz! Ty! Mówią ci, co cię zabiło, to wiesz, że to oznacza, że ich tu jest więcej.
No.
Me and Dad miss you a lot. They found some more tapes today from another kid.
Elektronik.
Same thing, walled up windows, faceless pictures, and that voice. Nobody's telling us what's happening.
Chyba przypał.
I just hope this is over soon.
W ogóle jestem w szoku, że ty tak pewnie wchodzisz do tych pokoi.
Co to jest w ogóle z tą klamką? Jak? Jak?
Jest, dobrze!
Dlaczego tu nie ma drzwi?
No to jest chyba anomalia. Miałeś do pokoju wejść. No wejdź do tamtego!
On chyba nie przejdzie dalej.
Pójdzie sobie?
Nie wiem.
Właśnie nie, to trochę przypał.
Szachy tu są, by the way.
Co, mam rundkę go wyzwać? Szachy?
<laughs> Nie, mi chodzi, że to za anomalia chyba, wiesz?
A co tu się w ogóle dzieje?
No właśnie mówię.
No może to tak było.
No nie! Puka do ciebie. <laughs> Co teraz? <laughs> Drzwi zamknij za nim. No i... Dobrze. O.
No. Zmiana. Ale w ogóle to, że ja tak otworzyłem, bo te drzwi nie wiedziałem, co się wydarzy.
Prawda. Ja już nie chcę.
Ale usiadłaś ze mną, żeby się zmienić, a nie żeby spanikować i sobie pójść.
Czuję się bezpieczniej. Czy tu coś zapukało?
Nie.
Idę stąd. Przepraszam, czy coś. Ale pan podpowiedział.
Ale jak jasno jest dzięki temu.
Ja nie wiem, czy mi się to podoba. Idę stąd.
Weź świeć na to.
A to jest Zdzichu!
Nie. Zamknij mu drzwi przed nosem. To nie jest cicho. Zamknij drzwi szybko. I nie wchodź tam. Gdzie ty stoisz?
Czy on się wydostał?
Dlaczego on się wydostał? On nie powinien się...
Nie, ze drzwi otworzył ewidentnie.
Ale było, że go stopują drzwi.
Nie patrz się na niego!
Teraz będzie chodził za mną?
Chyba. A się spytał coś innego, ty. On już chyba ma nas dosyć, wiesz? A. Dobrze. Co?
Bo że za bardzo się ich boimy i dlatego nie jesteśmy w stanie się skupić na tym, co my rzeczywiście tu robimy.
Wiesz co? Nie. Tych, co już są, to się nie boję.
No jak, Zdzicha się bałaś.
What the?
<laughs> Najlepsze jest to, jak robimy dobrze i się patrzymy na siebie, co dalej.
No spokojnie. To będzie lightning.
O. No bo ja nie chodzę pewnie w tej grze, jakbyś nie zauważyła.
Attention. If you are watching this, you may be stuck in a loop. If your house feels unfamiliar, you may be stuck in a loop.
Wow! Pochwalił cię!
Co z tymi telewizorami teraz? Ale jakoś tak pusto wszędzie. Co to będzie, co to będzie?
Go zaje w pokoju.
Co to było?
Nie wiem. Dzisiu! No i co teraz? On sobie wyjdzie tamtymi. Nie zamknąłeś! Ale za tamtymi wyjdzie. Rób zdjęcie szybko. Object, leć! O!
Wcześniej ci mówiłem, że chciałem go zamknąć w tej kuchni i jak wtedy go zostawiłaś, a niech będzie sobie w tym pokoju, co był.
Panikowałam. Look away!
Nic nie mówi.
Dwa ci zostały. Uciekaj! Uciekaj! Przeszliśmy grę! <laughs> O!
Dużo ludzi było na całym świecie tak zamkniętych w takiej loopie.
No. Teraz znaleźć do swojego domu drzwi.
Nie, on wróci tam. Wróci, a on powie mu you can't, bo ostatnie słowa to było you thought you... To jest inny dom. Nie.
No i co? Potwierdziło się, że jestem